Dobra. A sytuacja tego dowcipu dzieje się w lesie. Tak samo jak poprzedni. I głównymi bohaterami tego dowcipku są zwierzątka. No i się zdarzyło tak, że w owym lesie było za dużo zwierzątek, więc lis zrobił listę, na której umieścił różne zwierzątka, które no niestety trzeba było zabić, no bo było, wiecie, przeludnienie lasu, nie było jedzonka, no i niestety tak to być musiało. No i tam zrobili zebranie tych wszystkich zwierzątek. No i na środek tam wychodzi ten lisek z tą listą. No i tam mówi, że no jest zrobiona lista. No i żeby się do mnie zgłaszać, to dam znać co i jak. No więc pierwszy podchodzi niedźwiedź. No i mówi do niego: słuchaj lis, czy ja jestem na tej liście? No to lis odpowiada: no niestety stary, no niestety jesteś. On mówi: kurde, taki załamany, to muszę się pożegnać z rodziną, no i cóż, no. Tak to być musi. Następnie przychodzi jeleń, no i sytuacja ta sama. Jeleń się pyta tego liska, czy jest na liście. No mówi, no niestety jeleń, niestety, no jesteś na tej liście. Mówi, kurde, ja mam całą rodzinę, stary, nic nie da się zrobić. A on mówi, no niestety, niestety nic się nie da zrobić. On mówi, no dobra, daj mi chwilę, pożegnam się z rodziną i dokonamy dzieła. No mówi, no cóż, no cóż. No następnie podchodzi do niego królik i mówi: ej, lisu, czy ja jestem na tej liście? On mówi, no niestety królik jesteś. Na co królik mówi, no to weź mnie stary wykreśl. Na co lis odpowiada, no dobra. Tyle.